Dzień dobry, dzisiaj w naszym programie witam mamę Smrodkową i Smrodka. Proszę, mamo Smrodkowo, gościsz u nas pierwszy raz, przedstaw się.
Nazywam się Mama Smrodkowa.
Skąd przyjechałaś?
Przyjechałam z Kozich Sadeł.
A ile masz lat?
Oj, ja już tego nie liczę, ale powiem sekrecie, że mam 401.
Aha, a kochasz swojego synka Smrodka?
A tak trochę od czasu do czasu.
A ty, Smrodku, kochasz mamusię?
Troszeczkę.
<clears throat> A gdzie jest wasz ojciec?
A prze pani, wie pani, powiem pani, że mój ojciec Smrodka jest w stodole ze świniami.
Głośniej. Tak? Dlaczego jest w stodole ze świniami?
Bo mamusia kogoś
Smrodek, cicho być?
To jest prawda.
Nie, syneczku. Bo zakochał się takiej jednej świni, no i postanowiłam, żeby zamieszkał z nimi.
Aha, Smrodku, chodzisz do szkoły?
Nie, bo mi się nie chce za bardzo.
A masz kolegów i koleżanki?
No, jednego.
Jak ma na imię?
Ta świnia co się zakochała w tatusiu.
Aha. A, mamo Smrodkowa, może nam coś zaśpiewasz ładnego?
No dobrze, ja mam taki brzydki głos, ale zaśpiewam. No tak, będzie piosenka o Smrodku. Mały Smrodek żył sobie, mały Smrodek żył sobie w stajni koło mojego chlewa. Mały Smrodek cieszył się, że śpi koło chlewa.
Brawo! Bijemy brawo! Bardzo ładnie. <clears throat> Może opowiecie jeszcze, gdzie mieszkacie, ile jest mniej więcej ludzi? Macie sąsiadów?
Mamy, ale
Rybki w stawie.
Rybki w stawie? Macie staw ładny?
taką oborę.
Aha. Przybliżcie się. <clears throat> Smrodku. Masz dziewczynę?
Tak,
Smrodek!
panią świnię.
Zakazałam ci tego mówić. Smrodku, krzyczymy.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Aha. A właśnie, czy wy macie tylko jeden rower i nic poza tym?
Nie, prze pani, nas tam się, nas w tej wsi to nie jest to na takie rzeczy.
Lipki w stawie.
Aha, a macie komputer?
No pewnie jakiś tam znajdzie.
Nie mamy.
Jak się znajdzie, jaki trup, ale będzie.
A hulajnogę?
Nie mamy.
Hulajnogę?
Jeżdżę tylko na rowerze.
Aha. A rolki?
Nie ma.
Tata miał, ale zepsuł.
Dlaczego?